Kochani, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To wspaniała okazja do złożenia sobie życzeń. Przyjmijcie takie od nas wszystkich. Marzenko!
Niech te święta będą niezapomniane, spędzone wśród bliskich, z kolędą na ustach i miłością w sercu.
Niech nie zabraknie pysznych potraw na świątecznym stole i wymarzonych prezentów pod choinką.
Niech w tych magicznych chwilach najważniejsze będzie dla nas miłość, wsparcie i wzajemne zrozumienie.
By Boże Narodzenie oraz cały przyszły rok były wolne od zmartwień, a każdy nowy dzień był pełen powodów do radości i uśmiechu.
Niech nowy rok będzie pełen sukcesów, a wszystkie podjęte decyzje okażą się słuszne. Niech poczucie prywatnego i zawodowego spełnienia utrzymuje się przez cały rok.
Byście mieli więcej czasu dla siebie i mogli zwolnić na chwilę, ciesząc się małymi przyjemnościami i obecnością najbliższych.
Kochani, chcę Wam życzyć przeżywania świąt Bożego Narodzenia w codzienności, idąc za słowami Matki Teresy z Kalkuty. Zawsze ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego rękę, zawsze ilekroć pozwalasz, by Bóg pokochał innych poprzez Ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
By nie tylko w święta, ale w całym nowym roku nikt nie zapomniał o tym, co w życiu jest najważniejsze.
Niech wasze spotkania sylwestrowe będą niezapomniane, a nowy rok okaże się lepszy od poprzedniego.
Życzę Wam radości i dobroci obecnych w Waszym życiu codziennym. Niech spełni się przynajmniej jedno Wasze marzenie. Jedno spełnione marzenie to przecież też bardzo dużo. Niech miłość, spokój i radość ze spotkania z najbliższymi wypełnią te wyjątkowe przecież dni.
Przetrę obiektyw. Będę musiał przyjechać jeszcze raz.
Mogłem się tego jednak nauczyć.
Może było to poszło.
Działamy.
Tak, składamy życzenia!
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
O nie! Nie, no po prostu mi się poplątała.
A tak nawet fajnie.
A nie może tak z góry rzucić?
Kadr, ona musi... No tak lekko z góry, no. Dobra.